Chwila, chwila, czy ja powiedziałem autobus? Autobus? Myślicie, że ja będę autobusem jechał, tak? Nie, nie. Idziemy na przystanek autobusowy, bo tam czeka na nas limuzyna. Ale powiedziałem, że przystanek, bo mi się pomyliło. Jak rozkład limuzyn?
11:07.
Widać, że są już tam jakieś dymy. Nie może nas tam zabraknąć. Siema. Siema. Coś pomyślimy. O! Rezi. Przepraszam, można? Można zdjęcie? Bartek, zrób mi. Już? Chyba. No, podsumowując, event był bardzo śmieszny, zabawny, było dużo śmiechu i fajnie. No, tak się napracowałem. Witam. Dzisiaj chciałem pokazać smarkanie, część pierwsza. Część pierwsza. A teraz już kompletnie z domu, nie pokazując się, dlatego że trzeba by było się wykąpać. Ojej, a to za dużo roboty. Chciałem wam wszystkim podziękować, wszystkim tym, którzy do mnie podchodzili, którzy zamienili ze mną chociaż jedno słowo, tym, którzy prosili o zrobienie sobie zdjęcia, chociaż Dużo bardziej jakby ceniłem to, że ludzie po prostu chcieli pogadać. Można mieć dziesiątki tysięcy subskrypcji, nawet setki tysięcy subskrypcji, ale tak naprawdę to nigdy nie oddaje w żaden sposób skali, to są tylko cyferki. I nawet jeżeli spotka się kilkanaście, kilkadziesiąt ludzi, którzy faktycznie cię oglądają w jednym miejscu, to to jest zupełnie inne wrażenie. I hej, to jest ultra przemiłe i bardzo inspirujące. Także dziękuję wszystkim i do zobaczenia kiedyś tam.